Gram w FIFA.
Chcesz jednego na zapęd?
Jezu, jaka śliczna. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w trzecim już odcinku Q&A. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które zostawiliście pod ostatnim filmem. Mam nadzieję, że po tym będzie ich tak samo dużo. No i cóż, zaczynamy! Czy Leszek chodzi do szkoły, czy jest może uczony w domu? Oczywiście, że uczymy go w domu. Dzisiaj omawiamy lekturę o psie, który jeździł koleją. Włochy to piękny i malowniczy kraj na południu Europy. Każdy, kto spojrzy na mapę, znajdzie je od razu. Zobacz, Leszek, tu jest mapa. Zobacz, tutaj, patrz, Leszek. Leszek właśnie pokazuje, gdzie są Włochy. Mądre dziecko, mądre. Co siostra Karolina chowa pod habitem?
Siostra Karolina ma wałek, żeby cię zdzielić przez ten głupi łeb! Chcesz jednego na zapęd? Chcesz jednego na zapęd, baranie jeden! Ja mam! Cholera, no ci barek, uważaj mi z tym, uważaj z tym kosą mi!
Czy grasz w coś na PS4? Gram w FIFA i nie ukrywam, że jestem w tym mistrzem.
Tego odcinka, nie?
No ja...
Jest 11-0 przecież, no.
Co zjeść, żeby poszło w cycki? Żeby poszło w cycki, moi drodzy, trzeba jeść melony. Jak zrobić wypierdalacz Grażyny? Do zrobienia wypierdalacza Grażyny potrzebny będzie jeden wypierdalacz oraz jedna Grażyna.
Przyszedł czas na wypierdalacz!
Jedną miarkę wypierdalacza sypiemy do szklanki, zalewamy wodą,
Wolne żarty.
mieszamy i dajemy swojemu ulubionemu lamusowi.
Misza.
I to jest właśnie cały przepis na wypierdalacz Grażyny. Jakie w dotyku są twoje włosy? Moje włosy w dotyku są miękkie jak kaczuszka, ale ponieważ nie dysponuję żadną kaczuszką, kaczkę symbolizował będzie ten oto mięciutki niedźwiadek. Ale miękki. Jak wujaszek ci się oświadczył?
Chcecie wiedzieć, jak się oświadczyłem cioci? Było to tak.
No i mniej więcej to było tyle. Aha, sprostowanie. To nie był fiszmak, tylko wieśmak.
McRoyal.
McRoyal.
Dzień dobry, witam Was znowu. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ulubione danie wujasa, takie, które robię mu zawsze, jak się na mnie obrazi, na zgodę, i będzie to klasyczna zapiekanka. Do zrobienia takiej zapiekanki potrzebować będziemy oczywiście bagiety, porządnej bagiety, masełka, ser.
Tym razem lis nie symbolizuje masła.
Nie, tym razem masło jest prawdziwe. Serek żółty, jedna niewielka cebulka, pieczarki. Będą jeszcze tajemnicze składniki, które będę wprowadzać w międzyczasie, ale o tym właśnie później. Najpierw należy zetrzeć na tarce, na tych największych oczkach pieczarki, ale zanim je zetrzemy, trzeba je obrać, bo wiemy wszyscy dobrze, w czym pieczarki rosną. Obrane pieczarki ścieramy na największych oczkach tarki.
Mojej.
Mariusz kazał mi założyć ścierkę na ramię, żeby było bardziej profesjonalnie. Teraz obieramy cebulę i tak samo ścieramy ją na tych samych największych oczkach do pieczarek. Niektórzy z Was mogą mieć też problem z odróżnieniem masła od sera. Ja Wam powiem, jak odróżnić. Otóż ser jest bardziej żółty.
A masło jest bardziej?
Mniej żółte.
Masło.
Grubą.
Ser.
Cebulka obrana, ścieramy ją.
Jak nie masz tarki, to możesz na zębach Mariusza to samo zrobić.
Do tej mieszanki pieczarek z cebulą należy dodać soli oraz pieprzu. A czy wiecie, kochane dzieci, że NASA przeprowadziła <laughs> bardzo ważne badania, które i udowodniła, że mieszamy. Przyszła kolejna głodna morda. Teraz ścieramy ser. W międzyczasie rozgrzewam piekarnik do 200 stopni.
Kurwa, zakładam.
A jeśli ten taniec nie rozgrzał piekarnika, po prostu wystarczy go włączyć.
Tego po prostu włączam. Przekrajamy bagietę wzdłuż na pół.
Oj.
Bagietę smarujemy masłem. Robię jedną zapiekankę dla Nowickiej i jedną dla wujasa. Nowickiej będzie klasyczna, a wujasa będzie z niespodzianką.
A Mariuszowi co? Zostawimy samo masło.
Surowe pieczarki. Bułeczki posmarowane, teraz nakładamy na nie pieczarki. Nie za grubo, żeby było smacznie, bo jak jest za dużo, to nie jest dobrze. Teraz do zapiekanki wujaszka dodam jego ulubioną rzecz, czyli śledzia w occie. Takie piękne kawałki pysznego śledzika układamy wzdłuż zapiekanki. Zapiekanki przekładamy na blachę. Prawie się mieści, ale trochę się nie mieści, więc odetniemy kawałeczek. Idealnie. I posypujemy serkiem.
Fuks, a nie w ogóle jak
Na wujasa zapiekankę nie sypię za dużo sera, bo chcę, żeby było widać śledzia spod spodu. Wstawiamy do piekarnika na jakieś 10 minut. Czekamy. Zapiekanki są już gotowe, więc przygotuję sobie tutaj dechę, żeby wyciągnąć blachę. Proszę bardzo. Proszę bardzo, zapiekanka dla Nowickiej z keczupikiem. O. Smacznego, Olu.
Dziękuję.
I zapiekanka dla wujasa. Zapiekankę oczywiście też dekorujemy keczupem. A żeby było jeszcze ładniej, udekorujemy ją kwiatami. Tu jeszcze kwiatuszek, tu jeszcze jeden. O. Jeszcze chcesz gdzieś listek?
Starczy.
Wystarczy, dobrze. Do tego jeszcze kilka pysznych. Jest jaka śliczna. No i jeszcze posypka.
Czy Mariusz może mnie symbolizować i zjeść ją za mnie?
Może. I zapiekanka dla wujasa jest już gotowa.
Mariusz!
Ulubiona zapiekanka wujasa ze śledziem, czekoladowymi groszkami, kwiatuszkami i kolorową posypką jest już gotowa. Na pewno już nie będzie dłużej obrażony na mnie. <laughs> Zapiekanka zjedzona, odpowiedzi na pytania padły, także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. I komentujcie, zadawajcie kolejne pytania, na które będę mogła odpowiedzieć już za tydzień. Szerujcie, lajkujcie, udostępniajcie, subujcie, a już w środę widzimy się w szafie cioci. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie o tym, żeby subować i oglądać filmy na kanale 2 boys 1 cam, tam Wujaszek i El Diablo spełniają najbardziej szalone i najbardziej skryte życzenia swoich fanów. Dlatego komentujcie im i piszcie swoje marzenia, być może je też spełnią.
To się pani wypowiedziała.
No <laughs> Wyjdę, przeczekam jeszcze raz. Nie, nie nakręcisz tego.
Piesek chce jeszcze, żebyś mu poczytała. Cebula to ulubiony owoc Mariusza, prawda? Wsuwa jak jabłko. Na dwa gryzy.
Co tu się wyrabia? Słucham państwa. Proszę państwa, proszę wejść tam powoli.
Mówiłam, że El Diablo to zboczeniec.
Chcecie wiedzieć, jak się jeść? Nowicka mówi, ale szmata uciekła.